Hej, witam Was o poranku, po imprezowym poranku. E, korzystałam z drzemki małej, chociaż właśnie słyszę, że się obudziła i usiadłam tutaj i montuję wczorajsze Get Ready With Me, żebyście mieli na kolejnego dnia na kanale. E, I przyszłam tylko się przywitać i zaprosić Was na kolejnego vloga, a na razie zaczynamy niedzielnym chillem. To będzie dzisiaj bardzo spokojny dzień, taki domowy vlog. Zobaczymy, czy w ogóle uda mi się zebrać trochę materiału. Jak nie, to połączę go z kolejnym dniem. Ale i tak zapraszam Was serdecznie. Jak niedziela, to co? To rosół. Także gotujemy rosołek. Mały więzień za kratkami. <laughs> Popla- obśliniona, zaraz cię mała przebierze. W końcu. Przypomniałam sobie przed chwilą, <laughs> w telewizji leciało, że dzisiaj są wybory do Parlamentu Europejskiego. Tak szczerze, to nie mam na kogo głosować. Ale wypada pójść na te wybory. Jak na każde. Więc trzeba będzie się wyszykować i śmignąć. A wy? Idziecie na wybory? Pogoda jest przepiękna. Także wybrałyśmy się na spacer z Julcią. Połazić trochę. Trochę się pobawiłyśmy tutaj na huśtawce. Ale dla takich maluszków to jest naprawdę mało. W zasadzie tylko ta huśtawka, bo reszta jest na ciut większe dzieci, a ona jeszcze jest mało stabilna na takich, wiecie, <laughs> jakichś konikach czy coś, więc to jeszcze za wcześnie. E, połazimy sobie troszkę tutaj po Tylicach, a potem chyba wracając zajdziemy na wybory. E, bo tutaj widzę, że troszkę się ludzi zebrało, więc przejdę i poczekam, aż ten mały tłumek się rozejdzie. A wyszłam też trochę na spacer, żeby przewietrzyć głowę, bo się tak wkurzyłam. Sama na siebie, no bo <laughs> mierzyłam ubrania, robiłam ostatnio porządki w garderobie i robiłam porządek też z letnimi ubraniami. No i sobie podkładałam, wiecie, na taką półeczkę teraz co do użytku. I chciałam się teraz ubrać i kurczę, prawie wszystko jest za małe, bo rok temu o tej porze to ja byłam w zaawansowanej ciąży, więc całe lato przechodziłam w ubraniach ciążowych, a te sprzed dwóch lat jakieś sukienki i wszystko to, co by się nadawało, no to ja wtedy mocno schudłam, więc wszystko jest ciasne.
A ja prze ostatnie pół roku trochę przegibałam z tą dietą. Średnio mi to szło, raz szło, raz nie szło i... Ach, sama na siebie zła jestem. Dajcie trochę motywacji, trochę energii. Muszę, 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 znaczy nie muszę, chcę, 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 ale nie jest łatwo, nie jest łatwo schudnąć. Jak każdy, kto mówi, że schudnąć jest łatwo, a utrzymać jest trudno, no pewnie ma rację, jak już jest po tym etap, po tym etapie, a sam etap odchudzania wcale nie jest taki łatwy i jeszcze szczególnie dla osoby, z, która jest, ma sporą nadwagę jak ja i to, to nie jest takie proste. Jak już się wejdzie w ten rytm, jak już jest miesiąc, dwa, to już, o, to już idzie. Ale te początki, czy nawet ten pierwszy miesiąc, i przychodzą kryzysy i to czasami można łatwo polec. Człowiek czuje się wtedy taki słaby, zdołowany i... A, mam dzisiaj jakiś kryzys, może nie powinnam w ogóle vlogować. Ale wiecie, życie to nie tylko pasmo radości, szczęścia i sukcesów, tylko czasami są też porażki, a ja ostatnio na polu odchudzania tych porażek trochę zaliczyłam. Jakoś ciężko mi to wszystko idzie. No nic. Dajcie trochę wsparcia, ja idę trzaskać kroki. Przyda mi się. Oj, powiem wam, że dzisiaj to dzień nam leci na takim chillaucie. Tak sobie odpoczywamy. Chyba wszyscy tego potrzebowaliśmy. Takiego po prostu... O, ale słońce świeci. Takiego po prostu nic nie robienia, takiego odpoczywania. Prowadzę wózek jedną ręką, jedną ręką nagrywam. <laughs> I pod górkę. Lecimy, Julka. Idziemy teraz na basen, zobaczymy, co robi Olek, bo się kąpie w basenie tutaj. Zaraz wam pokażę. Oluś, pomachaj widzom. Hej! Julcia jeszcze za malutka na takie kąpiele, tak? Bo Olek to morsem jest. Mąż do mnie mówi, pomidorami się pochwal, jak pomidory nam rosną, to idziemy zobaczyć. To nasze pomidory. <laughs> Proszę bardzo, jakie pomidory. Krzaczki jak się patrzy, po całej linii tutaj.
A to ja. Halo?
Halo? Wszyscy odpoczywają. Julietka odpoczywa. Ruda sobie leży. Ruda! Ruda! Mordeczko! Jak się cieszy, mordeczko kochana! Też sobie odpoczywasz w cieniu, bo ci gorąco, tak?
Adam Małysz sto dwa metry.
<laughs> Adam Małysz! <laughs>
Już?
No już, śmiało, pokaż. Powiem wam, że się obudziłam, że zaraz jest koniec roku szkolnego. E, a Olek ostatnio mierzyłam mu koszulę i wszystkie są małe. Tutaj w, w ramionach się nie mieści. Więc pojedziemy albo jutro, albo pojutrze na jakieś zakupy. I trzeba kupić mu koszulę białą do, na zakończenie. Słucham? Dobrze. E, muszę mu kupić białą koszulę na zakończenie roku szkolnego. Muszę mu kupić e, jakieś albo długie spodnie, albo krótkie, takie lniane. Myślałam, że takie krótkie też byłoby fajnie. W sumie chłopiec może w krótkich, takich wiecie, do kolan wystąpić na zakończenie. Tym bardziej, że nie ma żadnego apelu, tylko wiecie, w klasie. No zobaczę, zobaczę w ogóle co jest. Patrzyłam, że w H M-ie, w Sinsay gdzieś są takie rzeczy, więc w Smyku. E, chociaż w Sinsay jak sprawdzałam na stronie, to wszystko wyprzedane, więc nie wiem, czy już wszystkie mamy kupiły i tylko ja jedna zostałam, czy... E, no to, a, wiecie, coś na pewno kupię. No nie wierzę, że na początku czerwca nie będzie białych koszul do kupienia. I?
Juci?
I do fryzjera jeszcze musimy pójść.
Nie!
Olek nienawidzi chodzić do fryzjera za karę normalnie, ale nie trzeba. Się głowa wielka robi.
Nie, ja nigdzie nie idę. Ja chcę być cały dzień w basenie i koniec, koniec, kropka.
Ale to jutro albo pojutrze, no spokojnie.
Koniec, kropka.
Bateria mi się rozładowuje, także już chyba zobaczymy się wieczorem. Na po... Nic dzisiaj chyba nie nagrałam, jakiś ten vlog taki, nic wam nie pokazałam. No ale czasami takie niedziele są, takie luźne, z odpoczynkiem i u nas dzisiaj taka była, także jakbyśmy się nie widzieli. To papa, do jutra. Jutro też będę coś nagrywać. Julcia, a zrób papa. Nie, to nie koncert życzeń. A brawo, brawo zrobisz? Brawo, brawo. Ale rączka o rączkę zrób brawo, brawo. Brawo, brawo? Nie, to jest, słuchajcie, to się tyle dzieje, że jakie tam brawo, brawo albo papa. <laughs> Czyja to stopa? Taka mała stopa. <laughs> Chciałam wam pokazać Julci, bo ją przytuliłam i ona cały mój rozświetlacz zebrała, ale... Auć! Nie gryź!
Julcia, nie jedz mamy.
<laughs>
Julcia, nie jedz mamy.
Nie widać tego rozświetlacza, nie było jeszcze tutaj.
W jednej klatce małpy skaczą, hop, hop.
Przykryłam kocykiem, bo nóżki już zimne. Już się chłodno robi, jak słoneczko zachodzi.
Jestem!
Pomachaj, hej!
I hopsa! <laughs>
Zjeżdżaj ze zjeżdżalni.
Dobrze.
Trzy, cztery.
Ja chcę jeszcze raz!
Zapomniałam wam pokazać, że mój mąż był dzisiaj na grzybach. Kto wie, co on smaży? Kanie! <laughs> Kanie! Lubicie kanie? Jecie czy boicie się?